Here we have a few examples from other cities which already reconstructed their urban waterways.
Tutaj mamy kilka przykładów miast, które zrekonstruowały swoje miejskie kanały.
This project brings not only environmental benefits but also economic ones, as local businesses.
Przynosi im to nie tylko korzyści środowiskowe, ale także ekonomiczne, ponieważ zyskuje na tym lokalna gospodarka.
As I mentioned, reconstruction of the old Bydgoszcz Canal is possible even with retaining traffic capacity and the cascade.
Wspomniałem, że rekonstrukcja kanału Bydgoskiego jest możliwa nawet przy zachowaniu ruchu.
W czasie swojego wystąpienia mówił pan dość odważne tezy, że jest szansa na odbudowanie Starego Kanału Bydgoskiego nawet we wnioskach. Pan wspomniał, że no, jest to możliwe.
Jak najbardziej moje badania potwierdziły, że nawet zachowując obecny przekrój, obecną przepustowość ulicy Focha, jest możliwość zrekonstruowania Starego Kanału Bydgoskiego. Tutaj ważnym założeniem jest jego przebieg, ponieważ większość osób kojarzy ten zaraz sprzed zasypania, który był przebiegiem niejako wtórnym w stosunku do pierwotnej trasy kanału. Dlatego stosując pierwotną trasę kanału, która była bardziej wyprostowana, można go zmieścić przy nieznacznym tylko przesunięciu ulicy Focha. Dodatkowo chciałbym dodać, że jest duży potencjał dla zmniejszenia przekroju ulicy Focha, przynajmniej o jedną jezdnię w każdym kierunku, ponieważ, tak jak wspomniałem w prezentacji, jest to ulica przeskalowana i również modele z Politechniki Bydgoskiej wykazują, że przepustowość, że ruch uliczny na tym odcinku powinien z czasem maleć.